E, naciśnij chociaż.
Widział to? Ty, Sepcior nas wyz...
Widział, widział.
Musiałeś strzelać do tego auta, co nie?
Szybko, szybko.
Przez ciebie się przestraszył i wjechał we mnie.
Strzelam.
No to... Patrz na to, S- Sania.
Dawaj. O kurde.
Ha, Sepcior, Sepcior, ty s- Sepcior. Felu. Nie no.
Ej, gdzie ty jesteś? A. <laughs> Hajsu. dwieście dolarów dostaniemy za ten napad.
Bez kitu zróbmy tak.
Nie, nie, ja nie chcę normalnie to. Bo potrzebuję na ulepszenie auta.
Po co ci?
No bo auto.
Co ty robisz, Stasiek?
Ile ich tu jest? Nie, oni mnie, ale... Ła.